Usiadłszy na ławce przed domem, Helena oparła dłoń na brodzie i zamyśliła się. Ale wkrótce jej samotność została przerwana. Cześć, dlaczego jesteś taka smutna? Przechylając głowę na bok i mrużąc oczy przed jasnym słońcem, Helena odpowiedziała: i rozchmurz się. Wykonałam wszystkie prace domowe, więc pomyślałam, że zrobię sobie przerwę. Nie jestem smutna, tylko zmęczona. Usiadła obok mnie i zapytała: widziałam, jak Waldemar zatrzymał swój traktor niedaleko twojego domu. Jesteś z nim w związku, czy co? Helena zmarszczyła brwi i mruknęła: jaki ty masz długi język, Mario. Wszędzie go wtykasz, a potem się obrażasz, jak cię nazywają plotkarą. Kiedyś cię wyrwą za takie nieskromne pytania. Było oczywiste, że Marii nie spodobał się ton rozmówcy, ale ty masz czysto, zobacz, jaką masz rodzinę, 4 dzieci i dorastasz bez ojca. Jak myślisz, o kim będzie się najwięcej plotkować? Helena nie miała czasu odpowiedzieć na to pytanie, choć była gotowa dać nauczkę upartej i bezczelnej sąsiadce. Inna kobieta podeszła do nich: dlaczego z nią zadzierasz, wynoś się stąd. I nie patrz tak na mnie, nie jestem obrazem. Jesteś przyzwyczajona do zbierania plotek, a ludzie wierzą, że mówisz prawdę. Chodź, Heleno, wejdźmy do środka, muszę z tobą porozmawiać. Sąsiadka Marii musiała się wycofać, by nie ściągnąć na siebie kolejnego gniewu. Siadając na krześle w kuchni, kobieta, która przyszła, powiedziała: widzisz, Gelena, mój pasożyt zaczął wynosić pieniądze z domu. Na początku myślałam, że gdzieś ukryłam swoje zarobki, ale nie, wszystko dokładnie sprawdziłam. A ostatnio nasz księgowy z wydziału zobaczył mojego Wiktora stojącego przed sklepem z kolegami, popijającego piwo z puszki. Wiedziałam, że znowu pęknie, jakby był opętany. Daj mi wskazówkę, Heleno, przepraszam, że o tym wspominam, ale twój były mąż też nie był aniołem. Helena oparła się bokiem o kuchenny stół i odpowiedziała w zamyśleniu: tak, cierpiałam z nim, dopóki nie uciekł. Szukałam go po całej wsi, aż znalazłam go żywego gdzieś w trawie. Dobrze, że odszedł, przynajmniej żyjemy teraz w spokoju. Dzieci pomagają mi w gospodarstwie, więc mam nadzieję, że się nie zgubimy. Co do twojego Wiktora, zabierz go do naszego kowala, to doświadczony człowiek, powinien pomóc. Dziękując Gelenie za rozsądną radę, pożegnała się i wyszła z domu. W tym momencie przez okno znów zobaczyła postać Mary. To było to, jej ciekawość wzięła górę. Rozglądając się po kuchni, Helena postawiła na kuchence najpierw garnek z barszczem, a potem czajnik. Kiedy usłyszała dzwoniące głosy z ogrodu, otworzyła skrzydło okna i krzyknęła: hej, robotnicy, przestańcie opryskiwać grządki. Chodźmy do domu, zjemy kolację. Słowa matki podziałały jak magnes i w ciągu kilku minut cała czwórka znalazła się w kuchni.
Pomimo swojego wieku, najmłodsze dziecko, które miało zaledwie 5 lat, również pomagało najlepiej jak potrafiło. Po umyciu rąk i usadowieniu się przy stole, dzieci zaczęły z apetytem pożerać bogaty barszcz. Patrząc na swoje skarby, Helena westchnęła i z uśmiechem powiedziała: nie wiem, co bym bez was zrobiła, pewnie umarłabym z nudów. Słysząc ostatnie słowo, dzieci pisnęły niechętnie. Dobra, żartuję, oczywiście, że wasza mama będzie żyła wiecznie. Wszystko to brzmiało dość optymistycznie, ale jednocześnie Helena nie mówiła nikomu o tym, jak trudno było jej wychowywać czwórkę dzieci. Nie pod względem finansowym, choć i z tym nie było różowo, ale w tym sensie, że wiele energii i nerwów kosztowało ją utrzymanie komfortowego standardu życia. Pracując na farmie, Helena dość często zgadzała się na pracę w niepełnym wymiarze godzin. W takie dni musiała pracować do późnych godzin wieczornych. Miejscowy sołtys dogadywał się z innymi osadami, gdzie również potrzebni byli robotnicy rolni. Oczywiście to on otrzymywał większość pieniędzy z tych wyjazdów, ale też nie obrażał swoich pracowników. W tym czasie dzieci przyzwyczaiły się do tego, że ich matki nie było w domu przez cały dzień. Nauczyły się więc gotować, choć najprostsze potrawy, myć ręce w umywalce, a także dbać o ogród. Dlatego kobieta nie bała się, że dzieci będą głodne, wiedziała, że są dobrymi gospodyniami i mogą sprawić, że każdy mieszkaniec wioski będzie głodny. Po kolacji dzieci zaczęły szykować się do snu, ale za pozwoleniem matki usiadły, by obejrzeć kreskówki. Podczas gdy ona zmywała naczynia, one chichotały z ciekawych momentów. Słuchając ich śmiechu, Helena raz po raz dziękowała losowi, że dał jej tak wspaniałe dzieci. Oczywiście coś w ich wyglądzie było również odziedziczone po jej byłym mężu, który nie uznał za stosowne ich wychować. Cóż, taki był jego wybór. Pewnego dnia potajemnie spakował swoje rzeczy i odjechał. Kobieta modliła się do Boga, aby żadne z jej dzieci nie odziedziczyło dziedzictwa ojca. Skończyły się kreskówki i dzieci poszły do swoich pokoi. Helena odziedziczyła dom po rodzicach, oprócz dużej kuchni i przedpokoju były jeszcze 3 pokoje, z których 2 przerobiła na pokoje dziecięce. Po wytarciu naczyń podeszła i pocałowała każde z dzieci, życząc im dobrej nocy. Wychodząc na werandę, Helena napełniła psu miskę jedzeniem i postawiła ją przy ganku. Pies natychmiast zareagował i przybiegł: jedz, Buddy, jesteś najlepszym strażnikiem, jakiego mamy. Głaszcząc jego kłąb, Helena zastanawiała się, pochylając smutno głowę na bok. Nagle za bramą rozległy się szurające kroki. Pies warknął i błyskawicznie rzucił smakołyk. Skomlał cicho, węsząc w kierunku ogrodzenia.
Co to mogło znaczyć, kto przyszedł o tak późnej porze? Helenie wydawało się, że przyszła sąsiadka, Maria. Dla pewności krzyknęła jej imię. Ale w odpowiedzi usłyszała tylko ciszę i szuranie w pobliżu ogrodzenia. Zdezorientowana tym, kto przyszedł ich odwiedzić, Helena odważyła się otworzyć bramę. Z drżeniem rąk pociągnęła za metalowy rygiel i drzwi się otworzyły. Buddy chciał wyskoczyć, ale Helena go odepchnęła. W ciemności trudno było dostrzec, kto przed nią stoi. Wtedy włączyła kolejną żarówkę tuż nad ogrodzeniem. Jasne światło oświetliło twarz nieproszonego gościa, stał przed nią wątły staruszek, a w rękach trzymał szmacianą bułkę. Gdy tylko dziadek poprawił rękę, to, co leżało wewnątrz rulonu, nagle zaczęło się poruszać. Helena nieświadomie wpuściła starca do środka, jakby sam los kazał jej to zrobić. Wchodząc na dziedziniec, dziadek ukłonił się i powiedział: pozwól mi, dobra kobieto, przenocować, nie mam dokąd pójść. Helena skrzyżowała ręce przed sobą, spojrzała na Badiego i cicho odpowiedziała: tak, oczywiście, wejdź do domu. Tylko moje dzieci już śpią, więc porozmawiamy szeptem. Staruszek skinął głową i chwiejnym krokiem udał się do kuchni. Tam usiadł na krześle i wreszcie rozpakował paczkę. Przepraszam, że wpadam, ale naprawdę nie mam dokąd pójść. Mój dom spłonął, gdy podpalono stodołę sąsiada, a moja córka nie chciała mnie wpuścić. Błąkałem się więc, szukając ludzi, którzy pozwoliliby mi przenocować. Od 2 tygodni błąkam się jak bezdomny. Płacząc, starzec otworzył górną kołdrę i pokazał ją: ja też noszę ją ze sobą, biedne dziecko cierpi i szkoda mi oddać je do sierocińca. Helena również płakała razem z nim, ale natychmiast zakryła usta: przepraszam, coś czułam. Sama mam 4 dzieci, wychowuję je sama i w najczarniejszych snach nie wyobrażam sobie, że ktoś mógłby mi je odebrać. Starzec wstał z krzesła i podszedł do niej: jesteś bardzo odważną kobietą, szkoda, że nie masz obok siebie silnego męskiego ramienia. Ja też wychowywałem swoją córeczkę sam, dopóki nie dorosła i nie wyfrunęła z gniazda. Myślałam, że nie opuści ojca, ale chyba się myliłam. Podskakując, jakby oblana zimną wodą, Helena powiedziała: niech będzie twoje dziecko, zbadam je teraz i nakarmię. A ty możesz zrobić kanapki i herbatę. My już jedliśmy, ale ty też musisz coś zjeść, skoro tu przyjechałeś. Starzec nie był nieśmiały i zabrał się do pracy w kuchni. Nie zapytała nawet, skąd pochodzi i dlaczego ma na rękach dziecko. Po prostu zrobiła to, co podpowiadało jej serce i postanowiła najpierw zbadać dziecko. Dziewczynka miała 2 miesiące, ale nie wyglądała źle.
Najprawdopodobniej jej matka karmiła swoje dziecko, na dobre i na złe. Ale co się stało potem, to było pytanie. Jakby poczuła dotyk kobiecych dłoni, dziewczynka obudziła się i zaczęła się wiercić. Starzec rzucił się, by sprawdzić, co z dzieckiem, ale Helena gestem zapewniła, że nic mu nie jest. Otuliła dziecko, a następnie wyjęła mleko z lodówki i kazała dziadkowi je podgrzać. Mimo że jej dzieci nie były już małe, smoczki i butelki wciąż były w domu. Po chwili staruszek przyniósł schłodzone mleko. Proszę, pani, sam bym je nakarmił, ale jestem wyczerpany wędrówką. Helena zrozumiała i sama nalała mleka do butelki. Idź, zjedz kolację, zaraz do ciebie dołączę. Będziemy mieli o czym rozmawiać. Starzec pochylił głowę i schował się za prowizoryczną zasłoną. Słychać było, jak ostrożnie miesza cukier w swoim kubku, aby zachować ciszę. Po nakarmieniu dziecka Helena ukołysała je i położyła na sofie. W kuchni usiadła obok dziadka i pierwszą rzeczą, o którą zapytała, było: jak, u licha, udało ci się zostać samemu z dzieckiem na rękach? Starzec zadrżał lekko na krześle, po czym wziął głęboki oddech i odpowiedział, więc to jest moja wnuczka. Na początku wszystko było w porządku, a Weronika zajmowała się jej wychowaniem. Ale potem moja córka, jakby ktoś ją zastąpił, stała się drażliwa z byle powodu, wściekała się na mnie, gdy traciła panowanie nad sobą. Była opętana przez demona, a ja nie widziałam innego wyjścia. Pewnego dnia Weronika postanowiła oddać dziecko do sierocińca. Oczywiście opierałem się, ale potem wybuchł pożar i pojawiło się tyle problemów, że to nie było na rękę dziecku. Po złapaniu oddechu starzec kontynuował, biegałem po różnych urzędach prosząc o pomoc w znalezieniu mieszkania, ale nikt nie chciał tego zrobić. Skończyłem jako bezdomny, jakbym nigdy nie miał własnego mieszkania. Myślałem, że moja córka mnie przygarnie, ale nie, odwróciła się ode mnie jeszcze bardziej. Dobrze, że przyjaciel pozwolił mi zostać w jego domu przez jakiś czas, ale potem też musiałem się wyprowadzić. Pewnego dnia znów poszedłem do domu córki, a jej dziecko leżało na ławce na podwórku. Pomyślałam, że to dziwne, a potem zobaczyłam w oknie, nie daj Boże, jak się przewraca z tym łobuzem. Helena postawiła przed nim miskę barszczu, zapomniałam, że coś zostało, nie zjedliśmy wszystkiego. Co było dalej, jak znaleźliście się na ulicy? Starzec nabrał bogatą zupę łyżką i skosztował, uśmiechając się, powiedział, teraz jesteś prawdziwą gospodynią, nie tak jak moja córka. Chwyciłem więc dziewczynkę i wyszedłem z podwórka. Wydawało mi się, że chciała się jej pozbyć. Nie przychodziło mi do głowy nic innego, jak opuścić tę wioskę na dobre, by nie widzieć Weroniki. Może już szukają dziewczyny, dawno nie oglądałam wiadomości. Kręcąc głową Helena odpowiedziała, nie, wydaje się, że jest cicho, jeśli w ogóle, to sąsiedzi już by mi powiedzieli. Swoją drogą, gdzie jest ta wioska, z której uciekłeś?
Starzec zjadł jeszcze trochę barszczu i odpowiedział, tak 30 kilometrów stąd, rzut kamieniem. Ale ja tam nie wrócę, nie obchodzi mnie, co ze mną zrobią, ale wnuczki nikomu nie oddam. Dziadek znów się rozpłakał, a Gelena podała mu chusteczkę, wytrzyj twarz, jest cała mokra i czerwona od płaczu. Gdy staruszek skończył barszcz, Helena pozmywała naczynia i wskazując na kanapę w przedpokoju, powiedziała, ty połóż się tutaj, a ja zostanę z twoją wnuczką, nie martw się, nic jej się nie stanie. Jutro rano zastanowimy się, co dalej. Ale myślę, że powinieneś odwiedzić swoją córkę i zapytać ją surowo za pozostawienie dziecka w niebezpieczeństwie. Dziadek zgodził się, w porządku, Heleno, cokolwiek powiesz, dla mnie najważniejsze jest to, że dziewczynce nic się nie stało. Nie ma żadnych dokumentów ani rejestracji, a Weronikę nawet nie wymyśliła dla niej imienia, nie jest zwykłą osobą. Następnego dnia Gelena wstała wcześniej niż zwykle i od razu przygotowała śniadanie. Nie obudziła dzieci, ale obudziła staruszka, pobudka, czas szykować się do podróży. Nawiasem mówiąc, ty też nie powiedziałeś swojego imienia, to musiało być podekscytowanie. Starzec podniósł ręce i wyszeptał, przepraszam, córko, mam na imię Peter, zapoznajmy się. Zjedli śniadanie i zaczęli szykować się do podróży. Panie Piotrze, zabierzmy dziewczynkę ze sobą, na wypadek, gdyby w pańskiej córce obudziły się uczucia macierzyńskie. I jeszcze jedno, nadal nie rozumiem, co to był za łobuz, którego widziałeś w oknie tamtego dnia? Starzec usiadł na krześle jak na ścieżce, więc to ma być ojciec dziecka, naprawdę, widziałem go tylko 2 razy. Weronika nigdy nie powiedziała mi nic o jego życiu prywatnym. Jest dorosłą kobietą, która wie, z kim powinna się spotykać, a kogo unikać. Helena wszystko zrozumiała i pomogła dziadkowi pozbierać dziewczynkę, pobiegnę do sąsiada, on ma samochód, szybko nas zawiezie. Wkrótce załadowali się do samochodu i pojechali pod adres córki staruszka. Widziała, że dziadek był wyraźnie zmartwiony, co było zrozumiałe, nikt nie wiedział, co go tam czeka. I sama Gelena była wyraźnie zmartwiona, zastanawiając się, jak matka mogła zrobić coś takiego dziecku. Dlaczego była taka cyniczna, czy jej dusza stała się nieświeża? W drodze trochę się trzęśli, ale o dziwo dziewczynka nawet nie kwiliła, spała spokojnie w ramionach dziadka. Kierowca zatrzymał się przed domem i zwrócił się do Heleny, poczekam tutaj, ale krzycz, jeśli czegoś potrzebujesz. Helena skinęła głową i wysiadła z samochodu, a za nią staruszek. Gdy zbliżali się do bramy, wyskoczyła z niej kudłata kobieta. Chwilę później pojawił się mężczyzna. Helena omal nie zemdlała na jego widok.
To był jej były mąż, o którym zdążyła już zapomnieć. Spoglądając na niego, Helena zapytała groźnie, tu też ci się dobrze powiodło, nędzniku, czwórka dzieci ci nie wystarczyła, więc postanowiłeś mieć więcej. Mężczyzna uśmiechnął się i chciał mu pokazać, kto tu rządzi, ale wtedy kierowca podszedł do niego, dobra, odsuń się i ani kroku dalej, bo skręcę ci kark. Posłusznie cofnął się, a Helena odwróciła się do starca i prawie ze łzami w oczach zapytała go, czy to twoja córka? Czy ona nie wygląda jak menel? Panie Piotrze, niech pan odejdzie i nie daje jej dziecka. Sprawą szybko zainteresowały się władze opiekuńcze, choć to one od początku powinny mieć nad nią kontrolę. Było to zaniedbanie z ich strony. Kuratorzy powiedzieli dziadkowi, że Weronika może i powinna zostać pozbawiona praw rodzicielskich. Piotr zebrał potrzebne dokumenty, bo nie chciał oddawać dziecka zaniedbanej matce. O dziwo, Helena zaproponowała, że weźmie dziecko pod swoją opiekę. Przeraziła się, gdy dowiedziała się, czyja to córka. Nie, panie Piotrze, moje serce tego nie wytrzyma, jeśli dziewczynka zostanie choć na jeden dzień z tą upadłą kobietą. Decyzja zapadła i Helena złożyła wniosek o przyznanie jej opieki. Jak później powiedziała, gdzie jest czworo dzieci, piąte nie będzie zbyteczne. Wychowam je wszystkie, o ile będą zdrowe i silne. Dzieci Heleny powitały niespodziewany dodatek do rodziny z wielką radością i ciepłem. Obiecały zaopiekować się siostrzyczką. Piotr zgodził się zamieszkać z zaprzyjaźnioną rodziną i obecnie zadomawia się w swoim wolnym pokoju. Weronika czekała na proces, taki sam los czekał byłego męża Heleny. Obojgu grożą surowe kary za porzucenie dziecka na pastwę losu.